W Baruchowie będzie gościła ekipa Telewizji Polskiej, która przygotowuje materiał o wójcie Stanisławie Sadowskim i całej gminie. A wszystko to za sprawą ogromnego wyróżnienia, jakie spotkało Stanisława Sadowskiego. Kapituła ogólnopolskiego konkursu na Wójta Roku dwa tysiące czternastego, organizowanego przez redakcję Audycji Rolnych programu Pierwszego Telewizji Polskiej S A, zakwalifikowała go bowiem do grona dziesięciu finalistów.
Od kilku lat, kilkunastu lat wypowiadam się, że to jest jeden z najlepszych samorządowców, jakich spotkałem w swoim życiu. Jego dorobek, jego praca i jego zaangażowanie w to, co robi na rzecz tej małej ojczyzny, pokazuje, że z całą odpowiedzialnością można powiedzieć, nie tylko zasługuje na nominację, ale mam nadzieję, że zdobędzie to zaszczytne trofeum w skali kraju.
Konkurs jest organizowany pod patronatem prezydenta R P Bronisława Komorowskiego oraz ministra rolnictwa i rozwoju wsi Marka Sawickiego. Polega na wybraniu wójta, który w ubiegłym roku wykazał się największymi osiągnięciami w pracy na rzecz swojej gminy. Od dwudziestego trzeciego marca bieżącego roku trwać będzie prezentacja sylwetek finalistów na antenie T V P jeden, a widzowie uzyskają możliwość głosowania na poszczególnych kandydatów poprzez wysyłanie es em esów.
I zachęcam wszystkich mieszkańców naszego regionu, oddajcie głos na pana Stanisława Sadowskiego.
Zwycięzca w głosowaniu es em esowym otrzyma tytuł Wójta Roku dwa tysiące czternastego.